Dzień dobry Państwu, Pomorska Telewizja Narodowa, Czerwony Korsarz. Jesteśmy w Krynicy Zdrój. I tutaj mamy, proszę Państwa, żywokost, co wzmacnia i leczy. O, i nie kaleczy. Tutaj czosnek dla niedźwiedzia. A tu, proszę Państwa, mamy anioły. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk. Tu anioły, bo pani robi te anioły?
Tak, tak.
I co, i jak te anioły idą? Szybko idą, ale długo się robi anioła? Taki anioł to się ile robi z taką konwią? O, długo się robi?
No, długo, bo to trzeba malować, trzeba czekać na wyschnięcie.
No to tak 2 dni, tydzień?
Najpierw trzeba ulepić,
2 dni.
2 dni.
pomalować i zanim wyschnie 4 dni.
A pani też anioły lepi?
Tak, lepiej.
A to by tak więcej tych anieliców. No ładnie.
Tak, same anielice są.
A jak masz na imię anielico?
Maria.
Maria, no tak. Taka biblijna Maria, bo była Maria i Magdalena, nie? Która była lepsza?
To było chyba jedno imię Marii Magdaleny.
Maria Magdalena? Nie, dwie były. No tutaj mamy z kolei takie mamy. Dzień dobry, Pomorska Telewizja, Naturalna Medyka. Panie, co pan tutaj leczysz?
Pana wszystko, co się da wyleczyć, to leczy.
Tak, ale proszę pana, a to drogo kosztuje takie swędzenie się leczy?
Nie, no właśnie o to chodzi, że nie.
Swędzenie się leczy też?
Pana swędzenie się leczy.
A to jest choroba? Swędzenie?
No jeśli chodzi o ugryzienie komarów, to może nie jest choroba, ale w innych przypadkach czasami to jest.
A, jak komary. A to pan na komary sprzedaje coś?
Akurat nie. Gdzieś tam dalej chyba mają coś ciekawego.
Nie. Aha, to idę dalej. Jak masz na imię?
Zapraszam, Michał.
Michał, ahoj. Idziemy dalej. Dzień dobry pani. A pani co tu ma? Co tu pani ma?
Rękodzieło własnoręcznie robioną biżuterię.
Pani to sama robi? I taka dzielna kobieta pani sama dzielna.
Wszystko sama.
A te drzewka to pani sama robi?
A nie, drzewka to już bez przesady, to już jest,
A to są drzewka szczęścia.
to jest jeleń, proszę pana, jeleń.
Ale to jeleń, no to rogi ma. A takie długie, no.
No właśnie.
Aha.
No nie wiem, kto mu przyprawił, ale ma.
Dziękuję.
Proszę się wykasować tam to stoisko.
Dobra, daj pan sobie spokój.
Mam wezwać policję teraz?
Tak, wezwij policję, jestem dziennikarzem, dzwoń.
Ale nie spytał pan się, czy ja chcę być.
Ale ja nie muszę, jesteś w miejscu publicznym.
Nie, nie musi pan, nie jestem osobą prywatną.
No to się nie pchaj w kadr. Dobra, do widzenia.
Sam podeszedł pan do stanowiska.
Do widzenia panu.
No.
Niech pan mi przeszkadza w pracy. Pan pracuje, ja też pracuję. Każdy ma swoją pracę.
Już.
Dzwoń pan po policję. No dzwoń pan. Na durnia pan wyjdziesz.
Nie, nie wyjdę.
Oczywiście, mam legitymację prasową.
To mi to nie obchodzi.
No jest pan w terenie publicznym. I do widzenia panu. Dzień dobry pani. Pomorska Telewizja Narodowa.
Proszę mnie nie filmować.
A dlaczego pani jest w miejscu publicznym, że pan? Dzień dobry. Panie, co pan tu masz te koszyczki? Do czego to? Do jajków? On przyszedł do mnie, że mam go wykasować, bo on nie chciał, żeby był na zdjęciu. Ja mówię, przepraszam, w miejscu publicznym. No porąbany facet. Niech po policję dzwoni. No niech dzwoni.
Dzwoni, no.
No niech dzwoni. Co mi zrobią? W miejscu publicznym wszystkich mogę filmować. Przecież niech się schowa.
Nie, trochę wie. Oj!
Oj.
Dzień dobry pani, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co pani tutaj za zapachy sprzedaje?
Pachnące, proszę pana.
Bardzo pachnące?
Bardzo pachnące.
A czym to pachnie? Czym?
Zapachem, proszę pana.
Ale jakim? Kawa? Ale jakie zapachy pani ma? Eukaliptus widzę, o. Kawa, flowers. Zapachy są pod zapachy, ale wszystkie budki pozamykane po tamtej stronie.
Jutro będą otwarte.
A jutro niedziela. No to w niedzielę więcej będzie.
W niedzielę więcej, no to tak.
Jo. A panie, a pan sam plecie te koszyki?
Są.
I ile taki koszyk robi się? O, taki duży, o.
No taki jak ten, to gdzieś zrobię 3 na dzień.
3 na dzień. Ale to żmudna robota. I z wikliny? A wiklinę skąd?
Sadzi się.
Samemu?
Sadzi się, no.
Tak? I samemu to rośnie potem? Podlewać trzeba?
Sama się, sama, na takie mokre terenach właśnie.
A w mokrym, jo. No mokrym, mokrym. Mokra robota.
Mokre roboty.
Jo. Koziołki, matołki. Proszę bardzo. Tu też koziołki, matołki. No i tak to wygląda tutaj, proszę Państwa. Można to zobaczyć, zakupić sobie róże z drewna. Róże z drewna kręcone. Jak pani te róże robi, proszę panią?
No, z drewna.
Ale pani te drewno nawija, czy jak?
No nie, tajemnica.
Struga, struga. Idziemy dalej. Tutaj mamy jakieś ziarno. Dzień dobry. Czy wy macie te ziarno z Ukrainy, czy skąd? No bo teraz mają z Ukrainy przemycać. A chleb? Żytni. Z czarnuszką. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk. A tutaj po 10 zł mają bagietkę czosnkową, o. I chlebek za 15 też. No tanio nie ma. Nie, to chleb taki drogi, teraz po 15 już. O, tutaj jeżdżą w tej Krynicy różne samochody i motocykle też. Jeszcze jaja. O. O, tutaj można się konikami przejechać, bo tu są bryczki. Dzień dobry. Ahoj! Witajcie, witajcie. Czerwony Korsarz z Gdańska przyjechał.
Tak?
Jo. A ty tam tym jeździsz, tam to po całej tej Krynicy jeździsz, tak?
Tamten jest pierwszy, idź pan do tamtego.
A nie, ja tam nie chcę jechać, ja się tylko pytam, bo ja film robię. Film robię, rozumiesz? I to takie tam...
Krynicy, bo za Krynicę
Po Krynicy jeździe ta, a do Muszyny nie można.
można.
Też! <laughs>
Panie, pan zapłaci, to i do Sącza pojadę.
Nawet. A do Muszyny to ile by kosztowało?
Zależy, panie.
No tak jak...
Z 5 stówek na pewno.
To spoko.
Tak.
No ale panie, pan na ropę nie jeździsz, nie?
No nie na wodę, panie.
Ja na wodę i na siano.
Na wodę.
Panie, to 5 stówek do Muszyny to jest kawałek, bo to 8 kilometra. Dzień dobry. Panie Góral, pan jeździsz do Muszyny też?
Siadaj pan do...
Ale ile do Muszyny kosztuje, panie?
Co?
Do Muszyny bym chciał.
Do kamery nie wolno gadać.
No gadać można, bo ja tu kręcę reportaż.
Nie, bo pan poda pan do internetu.
No panie, ja jestem dziennikarz, ja robię reportaż. A koń...
Nie wolno kamerować.
Ale koń nic nie powie?
RODO jest, panie.
Panie, to nie do tego, to nie do tego, to nie do kamery.
Jak nie?
RODO to jest jak pan ślub bierze, nie?
Nie wolno kamerować.
No bo to... Wolno, wolno, to nie ma obiektów zamkniętych, to nie wojsko.
Jak nie, pan...
Ale to nie jest wojsko. To wojsko było te kiedyś, teraz wojsko można filmować. Nie kamerować, filmować, panie. Bo to po polsku trzeba mówić. Filmować. No. No tak to jest, no. Kamerować. No jak to można mówić kamerować, jak to się filmuje, no. Ludzie polskiego nie znają już. Straszna rzecz. O, wojskowy, szpital wojskowy, o właśnie. Krynica Zdrój. I tak to leciało. Także proszę Państwa, Krynica Zdrój. Jesteśmy tutaj właśnie. No i trzeba będzie wracać. Tam mamy wieżę widokową, godzina seniora, dla seniora. Słotwiny 59 zł, bo wieża widokowa jest tam, kolej krzesełkowa, tężnia solonkowa, no tam byłem już na tej wieży. Także dziękuję bardzo. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziemiński dla Was z Krynicy Zdrój. O, dziękuję. Ahoj.